Funny game. Dzień dobry. Zaraz się z wami przywitam. Chodzi, że zapomniałem tego dodać w filmie, teraz to nagrywam. Tak chodzi po prostu dograć. Pierwsza rzecz to łapka w górę, subskrypcja i komentarz, jeżeli chcesz. A druga rzecz to odcinek z notatnika będzie w wtorek, bo kilka osób mnie pytało. Ciszej tam tym traktorem. No, to tyle chciałem powiedzieć. Zapraszam do odcinka. Dzień dobry w dzisiejszym odcinku z Minecraft Farmer. Nie było... Dobrze, może zanim się tam ten... Ja wam powiem tak. Już zaczynamy, to już muszę wytłumaczyć się. W czwartek nie było odcinka, ponieważ miałem dużo prób i nieudanych, a później YouTube postanowił jednak, że a nie, dobrze, wysyłasz film? Nie możesz. I mi go usunął. No i tyle było. Więc postanowiłem sobie zrobić może taki troszeczkę wolny i teraz w piątek to nagrywam. W sobotę to rzucę. A, jest już zima, więc oszczędzajmy. W zimę... Hop, gaśmy. Jest zima, a my mamy pewne zadanie. Troszeczkę się działo tu. A jakie zadanie? Właśnie pamiętacie tego pewną osobę? Nie widzicie tego. Zaraz, to się brało tym. No i jedziemy. Mamy zawieść... Znaczy nie wiem, po co w sumie biorę... Puszczam. Wezmę to później. Jadę właśnie traktorem, bo mam zawieść owce. Znaczy 3 owce i jednego barana do rzeźni. Tak, powstała tu rzeźnia i jeszcze kilka innych rzeczy. Zobaczymy. Jak wiem, mam je tam pojechać tam, je dostać. O, widzicie, już nawet lód powstaje. Tutaj macie, o, lód. Więc mam pojechać i właśnie je zostawić, te właśnie no, owce i tego barana. Później tam się je weźmie. Możemy w sumie zobaczyć, ale tam nikogo nie powinno być, tak mi powiedział. Nam. Znaczy ja teraz wam mówię, ale on mi powiedział, że ten. Że tam nie będzie nikogo, ale je zostawić, bo powiedzieli, że to zostawić mu i tak dalej. Kurczę, o, jajko zabrałem, super. Widzicie, to jest właśnie ten, pamiętacie go? Niektórzy pewnie pamiętają.
Że właśnie to, farma, spróbuj wejść, no. Teraz nas grzecznie, teraz mnie grzecznie poprosił, bo jako jedynie jeszcze się nie kłóciliśmy. I tylko ja mam jakiś sprzęt, w przeciwieństwie do sąsiada, który też ma, ale właśnie ten, ja bym się jeszcze no. I mamy wziąć te. Pierw muszę z nim pogadać. Dzień dobry. Dzień dobry, ja miałem to właśnie ten, przyjechać po nim zabrać. Zapłać, tutaj mam, okej. O, to są właśnie pieniądze, które mi ma zapłacić za dostawę. Okej, to ile ciekawe dostaję. Dobrze, do widzenia. To ciekawe, ile dostaję za to. Raz, dwa. Co? Co? Nie rozumiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Zaraz, co tu mi zostało? Nie wiem. Zaraz, czemu tego barana nie mogę? Zaraz porozmawiam z nim. Ale słuchaj, barana nie mogę wziąć, on ucieka mi. A, no super. Wymieni sobie. Wolę, to niech wezmę sobie jakąś owcę. Ale... Czyli tylko 3 na razie. Czy mam specjalnie po jedną przyjeżdżać? Ja w ogóle nawet liny nie trzymam, okej. No to jedziemy. Chodźcie. Haj. O. A, zacina mi trochę, bo jest właśnie ten. Nie mówcie, że owce mi się kurczę, zerwały. Ty, ty i ty. Chodźcie. Nie mówcie, że traktor jest od was szybszy.
Kurczę, nie wiem, co się stało. Coś mi... O, telefon mi przyszła wiadomość. Dobrze, chodźcie. Dobrze, będę tak jechał, żeby zobaczyć, czy idą za mną. Kurczę, coś tam lata, ale nie wiem co. Poczekajcie. Ojeju, laptop by mi spadł, widzowie. Tak, nagrywa się wszystko. Nie wiem, co tam lata, nie widzę. A, i miasto się troszeczkę zmieniło, zapomniałam wam powiedzieć. Oprócz tego, że się dobudowała tam jakaś kilka rzeczy. Wiem, że ma tam jeszcze się zbudować, tam jak dojedziemy, to wam powiem. Albo jak będziemy jechać, to wam powiem. Ma się tam dobudować właśnie firma, chodzi budowlana, jakaś fabryka i właśnie stacja, chodzi tam właśnie skup, no stacja właśnie, żeby wapno na przykład sobie brać. Chodzi wiecie jakie wapno, a nie chodzi takie rolnicze, znaczy zwyczajne wapno po prostu używane. Tylko używa się go też do rolnictwa, więc mi... O nie! A kysz. Wilk mnie chciał zaatakować, kurczę. Zabiłem wilka. Kurczę, no weź. Wilk chciał mnie ze sobą, chciał mi przerwać moją misję dostarczeniem owiec. Z tyłu przypięte idą grzecznie. Pierwsze, co możecie zauważyć, jak dojedziemy, to właśnie to, że powstał tu park. A, jacyś wieśniacy już chodzą pod, okej, dobrze. Pod murkiem. Więc tak, doszła myjnia, powstała i myjnia tutaj jest, jak widzicie, i co się stanęło? Cofnęło mnie.
Oprócz właśnie tego, że jest tu właśnie myjnia. Tutaj jest myjnia, można się tam ten. I tutaj jest park, nawet grill jest, patrzcie. Tu można tu sobie grilla zrobić, ale to bardziej na wiosnę. I właśnie powstała ta dzielnica. Widzicie ten otwarty tam takie coś, to właśnie tam mamy iść i dostarczyć. Może jakoś się ugadam, że chociaż, o słuchaj, wezmę te trzy owce, a barana lub owce ty tam sam weźmiesz. Pójdziesz do miasta po kotlety i od razu weźmiesz. W ogóle fajny, fajny do hot dogów. Ale to później. To się tutaj zatrzymam. Zerwałaś się, tak? Nie, no chodźcie. Wszystkie tu. Chodźcie. Chodźcie. Kurczę, bo jeszcze wpadnę gdzieś. Siedzieć tu? W ogóle ci... Ej, zaraz, co to jest? Okej, to jest skrzynka, ale nikogo nie ma, jak to mówiłem. Zostawię mu, jak przyjdzie, to se weźmie. A, to krew jak spływa lub coś. No jakaś dół, dobrze, nie powinienem się interesować. A, zamknąć powiedział jeszcze, zapomniałem. Ciekawe. Może zatrzymamy się na hot doga. No i patrzcie. Nie tak źle. Dzień dobry, można hot doga? A, już się później nie przyjmuję, bo zamykasz. Okej, dobrze. A co tu są? Soki u Angeli. A tam co pisało? Rzeznik Roman. Okej. Hops. No to jedziemy. Myślę, że to miasto za niedługo się jeszcze bardziej zmieni. Niż tylko tak. Możemy w sumie umyć ten traktor. Chociaż nie wiem, jest czysty moim zdaniem. Ale tak, żeby przetestować, co nie? Ale pieniędzy nie mam, no właśnie. Widzowie, no właśnie, pieniędzy nie mam.
I tak moim zdaniem się nie myje traktorów. A co jest tutaj? Ławeczka, grill. No po prostu widzowie, no zobaczcie, no bo bogactwo tutaj jest, bogactwo. A, film z notatnika będzie. Ja to powiem na początku, ja to wkleję jeszcze tam głos. Zrobię. Parking dla klientów. O, ubrałeś się już inaczej. Dobrze. Wiesz co, mogę tam sobie skorzystać z mojej, no proszę, oddam ci innym razem. Zgadzasz się? Dzięki. Dobrze. Możemy przejechać się, wziąć, umyć. Chodź i ten. Dobrze. Ja z tym wiem, że to jest ryzykowne. A, bo nie włączył. Okej, dobrze. Teraz włączę. Teraz, dobrze. Tutaj wzięło mnie, przemyło. I myślę, że chyba jest czysto. A, zgasić trzeba jedynie. Dobrze. Więc... Ej, nie było tak źle. Umyło, myślę, że czyste. No to jedziemy. Ja w sumie mogę już się z wami kończyć, bo to na tyle, co chciałem zrobić. Więc oczywiście tu macie mój kanał, tutaj macie mój odcinek poprzedni, a tutaj macie odcinek preferowany od YouTube'a na mój kanał. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.